Hej, oglądacie podcast 5 na 5, który robi filmowy Wordle i zaczniemy sobie tak jak ostatnio od Moviedle, czyli plakat filmowy. <clears throat> Na razie nie mam pojęcia, co to jest. Trochę wygląda jak łabędź, trochę jak tył królika, a ponieważ wygląda trochę jak tył królika, to spróbujemy Donnie Darko. No i oczywiście ten sam problem, co pojawił się ostatnio, czyli nie ma wszystkich filmów. <clears throat> Nie wiem, co tutaj, czy Black Swan? Black Swan jest, bo łabędź, wiadomo, że to nie to. Okej. Mniej pikseli, przepraszam, więcej pikseli nie podpowiada mi specjalnie. Kształty jakby się jakoś się mocno nie wyróżniają. A zgadniemy jakąś randomową rzecz z innym zwierzęciem, może jakiś dog. Może być Slumdog Millionaire, bo to i tak wiem, że to nie to. A, okej. <laughs> Dobra. <laughs> Teraz dopiero widzę, że to są dwie postaci, a po lewej stronie jest Patrick Swayze, po prawej stronie Demi Moore i mamy Uwierz w ducha. Okej. <laughs> Zaczęliśmy od Donniego Darko, skończyliśmy na Uwierz w ducha, no ale udało się trafić. Przechodzimy do Cinedle. Przypominam, <clears throat> to była ta gra, gdzie wybraliśmy kratkę do odsłonięcia i z tej kratki musieliśmy znaleźć tytuł filmu, który znajduje się w gatunku Comedy Mystery. Chyba się kończy tydzień tych Comedy Mystery. Wczoraj mówiłem, że gdybym tylko zobaczył Tima Curry'ego w tym, to byłoby łatwiej, więc teraz zaczniemy od tej. Okej, dobra, widzę, poznaję postaci, jest Michael Shannon, jest Jamie Lee Curtis i to jest Rihanna Johnsona. <laughs> Rihanna Johnsona, nie Glass Onion, tylko Knives Out pierwszy. Tak jest, zobaczymy, czy Benoit Blanc zmieści się w kadrze. Gdybym trafił w środek, to nie wiedziałbym, bo tutaj mamy kogoś zupełnie innego, chyba nawet nie było. Chyba nawet nie ma w kadrze detektywa. A nie, stoi. Stoi tutaj. Dobra, przechodzimy dalej. Framed. <laughs> Po kapeluszu jedyne, co mi przychodzi do głowy, to że to jest Oppenheimer. Ale nie ma Oppenheimera. Nie ma Oppenheimera w... Może coś źle wpisuję w filmach do wyboru. Więc wpiszemy Back to the Future. Wiem, że to oczywiście teraz strzał taki bez sensu. Ojej. Wczoraj nam się nie udało, jak był ten Finding Forrester. Znaczy mi się nie udało.
Ok. <clears throat> Bazując na tym, co próbuję wpisać i jak widzę, że tego nie ma, to po prostu będziemy celować w coś, co się pojawia. No, <clears throat> widzę, że tutaj mają dosyć trudne przykłady, bo tej aktorki też nie kojarzę. Ok, możemy wpisać Mother. Wiem, że to nie to. A okej, to będzie Blonde o Marilyn Monroe najprawdopodobniej. Tak jest, dobra, tym razem się udało. Ależ kurczę, trudne kadry nam dobrali. Teraz <coughs> jeszcze trudniejsza gra, czyli Box Office Game. Tym razem spoglądamy na weekend 25 listopada 1983 roku, co oznacza, że <laughs> będzie bardzo, bardzo, bardzo trudno. Ale <laughs> 83 rok. No dobra, zobaczmy, czy Blade Runner się złapał tutaj. Nie. Co jeszcze możemy spróbować? Nawet nie widać, żeby były Gwiezdne Wojny. Nawet nie jestem pewien, czy to jest rok Gwiezdnych Wojen. Wszystko jakoś tak mało siano zarabia, oprócz może tego z trzeciego miejsca. O nie, trzecie i czwarte miejsce jest całkiem nieźle. <clears throat> Co tam w tym 1983 roku? Back to the Future za wcześnie, E.T. Zobaczmy. Przecież E.T. był chyba 82. No dobra, no to nie będziemy sobie tutaj marnować wszystkich punktów. Zobaczmy tagline pierwszego filmu. Peace, harmony, comfort and joy. Maybe next year. Ok, spróbujmy Christmas Vacation, bo to są te filmy z Chevym Chase'em. A jednak nie to. Dobra, okej, no to nie, niestety nie to. Dobra, to zobaczmy ten z trzeciego miejsca. Jaki jest tagline? Story of Eight, ok, historia ośmiu przyjaciół, którzy szukają po coś, czego zgubili i dowiadują się to, że czego potrzebowali, to <coughs> byli oni sami. Może jakiegoś aktora to znajdziemy tutaj. Absolutnie nic mi nie mówi. To, że Tom Berenger, to wiem, że jest w Plutonie, ale okej. <laughs> A tutaj ten z czwartego miejsca. Ojej, to jest, teraz wychodzi. Niestety nie pamiętam, które Bondy. No One Lives Forever? Nie, to chyba nie jest. Diamonds Are Forever?
Nie, to nie jest ten Bond. Nie będziemy zgadywać aktora, bo kurczę, no to jest właśnie ten problem, że nie pamiętam. From Russia with Love może? Czy to jest ten? Nie, to myślałem, że to jest ten może fejkowy. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy ten tagline z drugiego miejsca. O, może tutaj się dowiemy. Tak jest Terms of Endearment, czyli czułe słówka, to co się pojawiło wczoraj. I zobaczmy ten z Orion Picture. In this movie you are the victim. Okay. <laughs> Halloween? Nie? A może któryś Friday the 13th. Czy może druga część? Dobra, ale zobaczymy aktora. Oj, Tony Roberts nic mi nie mówi. Dobra, to... Ale tutaj spróbujmy aktora. Absolutnie nie ma szans. Lawrence Kasdan, czyli jeden z ludzi, który nakręcił Gwiezdne Wojny. Tak, prawdę mówiąc, tych lat 80. to dosyć trudno, bym musiał <coughs> próbować zgadywać, a tak naprawdę nie mam. Trochę mi się, <laughs> wiadomo, że Dr. No to nie jest, ale to jest jedyny tytuł, który mi przychodzi z Seanem Connerym. Może w takim razie jeszcze... A, to był piątek 13. Ja chciałem oczywiście Nightmare on Elm Street. Ale to nie to. I strzelmy sobie jeszcze w jakiś The Thing, chociaż wiadomo, że to też nie to. Dobra, ale dowiedzmy się, jakie tutaj Christmas Story. Ok, to jest film, którego nie oglądałem. The Big Chill. Chyba słyszałem o tym, ale nie dotarłem nigdy do tego. I kim jest Never Say Never Again. 83 rok, James Bond. I <laughs> okej, Amityville trzeci.
Absolutnie, absolutnie nieznane, no ale mamy kilka znowu ciekawych filmów dobranych. No i kończymy na Moviedle. Przypominam, jedną sekundę, będzie cały film. No nic mi to nie powiedziało. Widziałem jakieś napisy, więc dlatego strzelam The Shining, ale próbuję coś innego. Jestem prawie pewien, że tutaj mówimy o jakimś horrorze. <clears throat> No zobaczymy teraz, zostały 3 sekundy. Żadne z tych znaków, które tutaj się pojawiają, nie mówią mi nic na temat tego filmu, ale wygląda trochę jak jakieś lata 80., więc dlatego w tym kierunku się trzymam. A, wiem, dobra, teraz dopiero Marcela zauważyłem. Jest przecież z zeszłego roku też oglądane i było niedawno dosyć w kinach. Okej, dzięki za oglądanie kolejnej zgadywanki gierek typu Wordle. Zapraszam do słuchania podcastu i na <clears throat> nasze sociale, czyli 5 na 5 podcast na Instagramie i na Facebooku. Do zobaczenia.